Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają. No i cóż, mamy niedzielę, przenieśliśmy sobotę, a zapowiedziałem, że będzie też fajna dodatkowa taka premierka butów i będzie to First Impression i unboxing. I tak już po koszulce widzicie, że będzie to buty od Giannisa, mamy tu Freak, ta koszulka z Coming to America. Osobiście bardzo lubię logo Freaka, no takie proste, łatwe, zdecydowanie bardziej niż to. Pudełko, jak widzicie, od Freaków trójek, więc nie będę ukrywał, nie są to Freaki czwórki, których nawet nie mamy jeszcze lików, co jest dziwne. Powinny jakoś za 2-3 miesiące wychodzić, bo one wychodzą tak w maju, w czerwcu, więc sprawdźmy, co tu mamy, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie subskrybować kanał, polubić ten film, bo te buty zdecydowanie zasługują na lajki, bo są kozackie. I tyle. I możecie tam na dole kliknąć wesprzyj, to będzie więcej takich kozackich parek. I co my tu mamy? Mamy tutaj Freaki 3 w kolaboracji z Uno. I powiem Wam, moje drogie byczki, że są to buty zacne, piękne, śliczne. No i tak jak wczoraj KD, wypadałoby też również te porównać ze swoją standardową wersją, czyli ja tu osobiście mam tą OGs wersję freaków, nawiązującej chyba kolorem do tego pudełka, a są to zwykłe freaki trójki. Freaki trójki. I porównamy buta oczywiście lewego z lewym, żeby nie było problemu. Jakie na pierwszy rzut oka widzimy tutaj zmiany? Przede wszystkim materiał na wewnętrznej stronie cholewki jest cały w kartach Uno i kompletnie do samego języka jest w kartach Uno, wnętrze można sobie obejrzeć. Tutaj już, żeby Marcin nie narzekał, to już wyciągam naklejeczkę z buta. Tak, jest wyjęta. Bardzo fajnie to wygląda. Osobiście bardziej podobały mi się troszkę zielone, może najbardziej, ale te niebieskie też wyglądają kozacko. Niebieskie z czerwonym na podeszwie. Zresztą, które CW byście nie wzięli, to pewnie będzie wyglądać genialnie. Jeszcze ze zmian, tutaj czuję już, że jest troszkę inny materiał też tej wnętrza tego cholewki.
Dodatkowo jeśli chodzi o poduszki, może przez to, że te są już troszkę wyrobione, no bo jednak lubię grać we freakach. Dla mnie Freak 3 to bardzo fajny but, to może dlatego te są bardziej wyrobione, te wydają się troszkę, troszkę inne, inaczej pracujące, ale tak jak mówiłem, może to być spowodowane tym, że te już są wyrobione. I rzeczą, która od razu rzuca mi się w oko, jest to, że jeśli tył języka jest takim samym materiałem w obu, to przód języka jest już zupełnie inny. Tutaj mamy taki, w zwykłych freakach mamy taki sam materiał w przodzie języka jak w tyle, więc tutaj nie ma różnicy, a tutaj mamy jakby skórę z cholewki, z tej tylnej części cholewki, skórę mamy również na przedniej części języka, a jest to, mi się wydaje, spowodowane tym, że łatwiej na nią przykleić to logo UNO niż na taki język, że łatwiej to się trzyma. To jest tylko moje subiektywne spojrzenie na ten temat. Nie dam się za to zabić, ale uważam, że tak po prostu było łatwiej, bo to jest naklejone ewidentnie. Ten tu napis i ten freak i swoosh mamy wtopiony w ten język. Myślę, że jakby to dobrze popracować, to by odeszło. Tutaj ten napis jest zdecydowanie większy od tego loga freaka i troszkę inaczej to pracuje, więc przez to mi się wydaje, że musieli zmienić materiał. Jeśli chodzi o materiał cholewki, to skóra, ta w tych zwykłych freakach, jest gorszej jakości. Zupełnie inaczej pracuje pod palcem, jakość skóry jest tu lepsza, więc szanujemy, bo często, w szczególności Nike, do swoich wydań kolaboracyjnych, mimo że te buty są rzadsze, droższe często, nie daje lepszych materiałów, co dla mnie jest dużym faux pas z ich strony, no ale cóż, każdy pracuje jak chce. Dodatkowo ten swoosh tutaj to jest tylko naszyty brzegi swoosha. Tu mamy też taki materiał przyklejony plasticzek i ten swoosh jest tak, wygląda, jakby był lekko przytarty, ale na szczęście to jest tylko taki wygląd, nie jest przytarty. Z drugiej strony, oczywiście od wewnętrznej, tu mamy taki sam swoosh jak od zewnętrznej, natomiast tutaj mamy kartę 3 i 4. Oczywiście UNO i na tym swoosh też, to też fajnie takie wtopione. Wydaje się naprawdę spoko. No i dodatkowo oczywiście ta skóra z tej strony też jest lepsza. Jeśli chodzi o rzep, przy rzepie nie ma praktycznie różnicy. Jest taki sam. Wszystko takie samo, no tylko wiadomo, kolorystyka troszeczkę inna. Jeśli chodzi o materiał cholewki, to ten jest troszeczkę jakby gęstszy, bo tak nie prześwituje. Jest troszeczkę gęstszy niż tych zwykłych, przez co może troszkę gorzej oddychać, nie wiem. I co pierwsze mi się rzuciło w oczy, jak już wyjąłem ten but i tutaj dotknąłem, to zdecydowanie bardziej wzmocniony z przodu. Warstwa tego dodatkowego materiału jest tutaj zdecydowanie grubsza i czuć pod palcami normalnie, że jest sztywniej. Tutaj to jest miękko, tu nic nie zmienia to. A tutaj naprawdę jest sztywniej i to pracuje, więc też powinny troszkę lepiej trzymać stopę z przodu.
Jeśli chodzi o podeszwę zewnętrzną, no nie ma kompletnie żadnej różnicy, nic, jest identyko. Jeśli chodzi o podeszwę wewnętrzną, no to też nie ma kompletnie różnicy, będzie tak samo, no bo co mają zmienić? No, system amortyzacyjny nie będą do dodatkowego CW wkładać innego. Pozbyliśmy się już freaków zwykłych i teraz zostajemy już tylko przy Uno. Co o tym myślę? Myślę, że Thanasis dokładnie w tym CW startował w Skills Challenge, mieliśmy tam trzech braci Antetokounmpo i tak Giannis startował w czerwonym, Thanasis startował w tym, a w żółtym startował Alex. I tylko brakło czwartego brata w zielonych, które mi się najbardziej podobają. No ale Thanasis w tym nawet nieźle sobie radził. Troszkę brakło rzutów w tej dogrywce Thanasisa, no ale cóż, Garland lepiej sobie poradził. Ogólnie uważam buty za mega sztosy, wyglądają na żywo kozacko i będą wspaniale prezentować się na nóżce i fitować mi do stroju. Tak, no w trzeciej lidze to będą fitować dobrze, bo tam niebieskie. Dobra, z mojej strony to już wszystko. Dajcie znać, co myślicie o tych butach i ogólnie o kolaboracji z Uno i wszystkich kolaboracjach Nike ostatnio, bo ja uważam, że z kolaboracjami Nike jest trochę gorzej, za bardzo jakieś takie hype idą straszne, a takich ciekawych właśnie nie ma. Dla mnie to Uno jest mega ciekawe. Do zobaczenia już w najbliższym odcinku we wtorek w kolejnej recenzji. Nara!